Proszę Państwa, od jakiegoś czasu dużo się mówi o tym, żeby skrócić tydzień pracy z 5 do 4 dni. Zrobiono to jakiś czas temu w Wielkiej Brytanii, już 2 lata temu, i są pierwsze wymierne efekty tego, nazwijmy to ciągle jeszcze eksperymentu. W 60 firmach 3000 pracowników pracowało krócej o jeden dzień, miało mniejszą liczbę godzin pracy, bo to nie tak, że 4 dni, ale za to ponad 8 godzin się pracowało, natomiast nie zmniejszono im pensji.
Hmm?
I co się okazało po 2 latach, proszę Państwa? 7 na 10 pracowników, tych, którzy brali udział w eksperymencie, czuje mniejsze wypalenie zawodowe, 4 na 10 mniej się stresuje i teraz uwaga, leci hit, o 60% spadła liczba zwolnień lekarskich.
No bo rzadziej do roboty chodzili. No.
A wydajność nie spadła. Mało tego, firmy oszczędzają na prądzie i wodzie, na przykład w toaletach.
Asieńka droga, są takie zawody, gdzie da się to zrobić, są takie, gdzie nie, bo wyobraź sobie, że komunikacja miejska kursuje 4 dni w tygodniu. Pociągi jeżdżą 4 dni w tygodniu.
Ale dlaczego zakładasz, że zamyka się cały świat na te 3 dni?
Radio. No, pracujemy 4 dni w tygodniu.
No ale to jakoś...
Radio, jutro mamy wolne, tak? Państwo sobie proszę coś tam porobić, bo my od jutra do poniedziałku mamy wolne.
A wiesz, że to dobry pomysł? Po prostu będziemy prekursorami w tym eksperymencie w Polsce.
No nie.
Po raz pierwszy Radio Pogoda jutro, proszę Państwa, nieczynne.
Ha, ha, ha.
No dobra, żartowaliśmy. Będziemy tutaj z Państwem zawsze, oczywiście, każdego dnia i jutro też. Pogodny poranek w Radiu Pogoda. Alibabki i kapitańskie tango, ale nie kusi ci takie? Ci nie kusi, żebyś się wyspał w piąteczek?
A nie kusi, nie kusi.
No dobrze, Zygmunt Chajzer, przodownik pracy. Za 19 dziewiąta.
1 maja urodzony, co się dziwisz?